Cześć, witam Was w kolejnym odcinku z Murder Mystery, dokładnie. I dalej kontynuujemy tworzenie naszej gry. W poprzednim odcinku zrobiliśmy taki już basic multiplayer. Mamy dwóch graczy i połączymy się z różnych okien przeglądarki, jakby dwóch użytkowników, no to możemy sobie w multiplayer grać. Dzisiaj także będziemy się tym zajmować i będziemy tak naprawdę to naprawiać i ulepszać. No bo jak widać, jak sobie tutaj przybliżymy, to jeżeli się poruszamy, to ten gracz tak troszeczkę niepłynnie chodzi, tak troszeczkę się laguje, no i to źle wygląda. I dzisiaj właśnie to naprawimy. Oraz druga rzecz to zrobimy tekstury tego gracza, żeby była animacja chodzenia. No bo jak chodzimy samym sobą, no to widać, animacje bardzo fajnie działają. No a ten drugi gracz, no to widać nie działa. Ale dobra, nie przedłużamy, zaczynamy, to można, to zostawimy, powiedzmy odświeżymy. Jeszcze raz i tak naprawdę, ok, chyba przywrócę tutaj w index.html ten button click, button.click i zaznaczę delete, później to skasować. O, jest, git. Wyłączymy drugim graczem. Chodzimy sobie nim, to tak, trochę niepłynnie chodzi, może tu aż tak tego nie widać, ale jednak nie wygląda to dobrze. I właśnie powiem Wam, dlaczego to tak jest. Ponieważ my pozycję tego gracza w naszym pliku app.js, gdzie to jest? O, tutaj. Prosimy serwer o pozycję tych wszystkich innych graczy z każdą klatką gry. Czyli troszeczkę to dużo tego będzie, no bo na jedną sekundę, nie wiem, 10-20 razy jest wykonywane, nawet możemy sobie to sprawdzić. Console, mniej więcej console.log na przykład, nie wiem, b, coś, byle co. Odświeżymy. O, widać, na jedną sekundę się to robi bardzo dużo razy, z 50 może nawet. Więc dlatego to tak laguje. Jak uruchamiamy drugiego gracza, no to ten serwer otrzymuje tych jakby żądań, czy jak to się nazywa, tak dużo, no że to się troszkę zacina, bo jak później na przykład powiedzmy będzie wiele graczy, no bo jak mamy dwóch graczy, no to każdy gracz z osobna prosi jakby serwer właśnie o pozycję innych graczy, czyli jak będzie powiedzmy 100 graczy, no to to będzie 5000 na sekundę, to serwer będzie tyle tego miał, że później będzie boom i nie będzie serwera i się zepsuje i gra się zlaguje u wszystkich, więc to tak nie może być. Lepiej to zrobić tak, że po prostu serwer będzie ileś razy na sekundę wysyłał do wszystkich pozycje tych innych graczy, czyli zamiast 5000 razy na sekundę, to będzie się wykonywało 50, 20, nieważne ile graczy będzie. Więc tak to możemy naprawić i tak właśnie zrobimy. Więc to sobie tutaj wywalimy.
I tak, tu zostawimy to, że send players, jeżeli serwer wyśle, to wyśle tych graczy, no to my ich odbierzemy. I to zrobimy tak, że po prostu ustalimy set interval, czyli będzie się co jakiś czas wykonywać ta funkcja wysyłająca i tu będzie function. I to będzie, powiedzmy, ja to przetestowałem, jakieś będzie 15. No i po prostu zrobimy socket.emit i tu będzie send players i wysyłamy tablicę players. To można usunąć, OK. Resetujemy serwer. Dołączamy. Powiedzmy, zrobimy drugiego gracza. Jak to będzie wyglądać? O, widać, jest o wiele płynniej. Ok, więc myślę, że tak to zostawimy. Na razie to będzie 15. No i możemy tak naprawdę się zająć tymi animacjami gracza. No i właśnie w tym celu, jak będziemy wysyłać pozycję tych graczy, to tak naprawdę tutaj zrobimy dodatkowo, to jest tu, jak będziemy naszą pozycję wysyłać, nie tu, to jest tutaj, to jeszcze wyślemy nasz kierunek, żeby inni klienci tam, no inni gracze, ten plik u tych innych graczy, żeby wiedział, jaki mamy, no w jakim kierunku się poruszamy, żeby mogli to nam odpowiednią teksturę dodać. I to zrobimy tak, jak wysyłamy player code, to jeszcze wyślemy nasz direction i jeszcze zrobimy tak, players, players index, direction, to jest data.direction. Tak, i powiedzmy ten direction taki domyślny to będzie, jaki on jest tutaj? No powinienem zrobić zmienną, gdzie będzie default direction, ale to później się myślę zrobi. Direction 3. Ok, 3, dobra. I tutaj tak. Gdzie jest render players? Zrobię sobie render players, ok. I zamiast texture 0 zrobimy textures, zrobimy zmienną var player direction, to jest player dot direction, ok. Albo dir, po prostu dir. Dobrze, uruchomimy. A, i trzeba jeszcze serwer zestartować. O, idealnie. My sobie chodzimy, on tutaj widzi, w którym kierunku się poruszamy. Jest git. I jeszcze trzeba zrobić animację tego chodzenia. Dobra, więc to wyłączamy. I to zrobimy takim sposobem. Trzeba jakąś chyba nową zmienną zrobić. Czyli powiedzmy ta zmienna się będzie nazywać, gdzie to jest? Moving time to będzie var, powiedzmy moving Moving texture. No powiedzmy domyślnie będzie 0, będzie 0 albo 1. I to będzie tak. W tym miejscu, gdzie to jest? Moving time plus plus. I tutaj, i tutaj to zrobimy. Czyli to moving texture to się moving texture, no właśnie, moving texture index powiedzmy, żeby się nie myliło, że chodzi nam, że to jest jakby obrazek w środku tej zmiennej. Powiedzmy moving texture index to jest moving time, chyba to można skopiować. To jest tutaj i to moving time texture zrobimy tu. Moving texture index, ok. Czy będzie to działać tak jak wcześniej? Idealnie. Oraz teraz jeszcze tu direction i tu będzie moving texture index, powiedzmy, nazwiemy to tak jak tutaj jest. No powiedzmy, niech będzie tak jak jest. Tak, albo moving index, dobra. Niech tak to się nazywa. I tak. A, no właśnie, tutaj będzie tak, że jeszcze musimy zrobić, że jeżeli będzie 0, to ten moving texture będzie moving będzie minus 1, czyli że nie ma jakby niczego. Czyli że on się nie porusza, ok? I tak, gdzie to jest? Moving texture index to jest moving. A, bo dobra, nazwę tą zmienną moving, jak ja mówiłem, nie lubię długich nazw zmiennych za bardzo. Dobra, moving texture index to jest tutaj, tutaj i na górę jeszcze tu. Ok, i to było gdzie? To było gdzieś tu. Dobra, jest. No i tutaj moving index to jest minus 1. I tutaj także robimy moving index. Ok, na razie to jeszcze oczywiście nie zadziała. Dobra, zresetuję serwer. Jeszcze jak dołączymy, to nie zadziała, no bo dopiero przesyłamy. I tak. Właśnie, dobra. Jeszcze jedną rzecz mi się wydaje, trzeba będzie zrobić, ale to za chwilę. I to jest render players, ok. Textures dir. I dobra, zrobimy zmienną i tu będzie player texture, powiedzmy tak, no, w skrócie.
I to tutaj, no i tu będziemy ustalać, czy po prostu gracz się rusza, czy nie. No i tu będzie tak. Var texture to będzie tak. Dobra, jeszcze będzie trzeba zrobić jedną zmienną dla tego gracza. Po prostu moving, czy on się rusza, czy się nie rusza. True albo false. Dobra, i tu powiedzmy będzie, za chwilę tą zmienną zrobimy player.moving. Jeżeli się rusza, no to player texture równa się... Nie, to będzie w else, dobra. Else. Tak, jeżeli on się nie porusza, no to będzie normalna tekstura. A jeżeli się porusza, no to trzeba będzie sprawdzić, jak my to tutaj mamy. Ok, to będzie tak. Mi się wydaje, że chyba nawet funkcję zrobimy później, taką, która po prostu będzie ustalać teksturę, żeby nie trzeba było kopiować, bo jak widać tutaj kopiuję. Takie kopiowanie w programowaniu nie powinno mieć miejsca, tylko powinno się robić właśnie funkcję, ale to za chwilę. Właśnie najlepiej pierwsze napisać jakiś kod, później coś pokopiować i sprawdzić, czy da się z tego zrobić funkcję i dopiero zrobić z tego funkcję. No, tak się niedawno dowiedziałem, że tak się powinno robić, no i teraz zacząłem tak właśnie robić. I sobie tak też zrobimy. Player texture, tu jest player.moving texture i tu będzie dir. Dokładnie, to też będzie dir. I tak, tu trzeba jeszcze raz reset. A, jeszcze to trzeba zrobić, dobra. Moving. I tak domyślnie będzie moving false. Dobra, tak żeby to zrobić, to zrobimy a minus 1, dobra. Tu także po kolei było moving, moving index i tu, tak, żeby to było tak po kolei. I jeszcze w tym miejscu, gdzie to jest, tak, dokładnie. Jeszcze serwer zresetować i zobaczymy, czy to w ogóle działa. Ok, jak nie ma na serwerze błędu, to znaczy, że to działa. Ok, a dobra, on się zatrzymał. Jakoś tak śmiesznie. O, widać, nie resetuje się ta tekstura, to za chwilę naprawimy. Ok, idealnie, działa. Dobra, mamy na razie wysyłanie do serwera tych wszystkich rzeczy i odbieranie. No i teraz trzeba też zresetować. Właśnie tą funkcję draw też będzie trzeba podzielić na kilka funkcji. Dobra, zrobimy to teraz. Function render tiles. I tu skopiuję sobie stąd powiedzmy funkcja renderująca kafelki i to weźmiemy sobie stąd.
Ok, Control to jest Control Shift F, tak, i wtedy się formatuje kod, więc to jest fajna funkcja. Render players, render tiles, ok. Jak to wygląda? Jeszcze raz to sprawdzę. Tak, działa to, no i to jakby zatrzymywanie tego gracza trzeba też teraz zrobić, ok. Bo my wysyłamy tylko wtedy, kiedy się poruszymy, a jak się skończymy ruszać, czyli jak staniemy, to my tego nie wysyłamy. Więc jeżeli staniemy, skończymy się ruszać, też musimy wysłać serwerowi, powiadomić, że zatrzymaliśmy się, nasza tekstura musi zostać zmieniona. Właśnie. Trzeba zrobić jeszcze jedną funkcję. Trzeba zrobić funkcję send, która będzie wysyłać naszą pozycję. Więc zrobimy gdzieś ją powiedzmy tutaj, na dole powiedzmy. Function send. Funkcja wysyłająca do serwera nasze dane gracza i to jest tutaj. Tak, albo zrobimy to może tą funkcję w innym miejscu. Gdzieś powiedzmy tutaj. Zrobię jakoś tak, żeby to tutaj nie zajmowało, powiedzmy gdzieś tak. OK. I send. Tak, jeżeli się poruszymy, to można wywalić. Tak, jeżeli się poruszymy, czyli w funkcji. Jakoś lubię tego używać, bo nie chcę się zawsze tego szukać, więc będę może częściej teraz używał. Send, jeżeli się poruszymy, zrobimy send. Sprawdzę, czy to w ogóle zadziała. No, tutaj odciśniemy klawisz, to będzie send. A, require not defined, co się stało? A, dobra. E zrobiliśmy i się zaś zrobiło to dziadostwo takie. Dobra, chodzimy. Dobra, czekajcie, a jak gdzieś zrobimy tutaj stań, na przykład napiszemy. Ok, puściliśmy klawisz. No, tu jak działa tylko. Dobra, wysyła, tylko że my chyba jakby naciskamy klawisz, to nie jesteśmy pewni, czy ten moving jest na pewno false. Więc dobra, to trzeba, to nie, to trzeba zrobić gdzieś indziej. No, bo my tak jakby ten moving robimy false zawsze na początku tej funkcji, a jeżeli na przykład zrobimy to tutaj, czyli jeżeli puścimy klawisz i jeżeli var key zrobimy var key równa się ten nasz klawisz równa się false, jeżeli case Moving keys. Ok. Jest zdefiniowany. Ok, sprawdzimy, czy to WSAD, czy któreś z tych. A, dobra. Moving keys. Moving keys. Kropka index of. Ok, jest inny od minus 1. Ok, dobra, czyli stajemy. Jak na przykład przyciskam G, puszczę, nie działa, ok. No to wtedy moving równa się false i send. Ok, a tamto moving równa się false należy skasować. Ok, działa. Idealnie. I jeszcze oprócz tego zrobimy tak, zamiast tego dawać tutaj, czyli jeżeli będzie moving, jeżeli będzie true, no to wtedy time plus plus oraz to, a no tutaj to zrobimy, powiedzmy, jeżeli staniemy. Czy moving time równa się 0, moving index równa się minus 1. To zrobimy. Tak, więc mi się wydaje, że chyba tutaj zakończymy ten odcinek. Mieliśmy robić jeszcze te niki, ale to już zrobimy w kolejnym odcinku. To jest odcinek 9 ponoć, tak, więc i kolejny będzie od razu po tym, myślę, 10. Więc dobra, tu się z wami żegnam, życzę wam miłego dnia, zobaczymy się w kolejnym odcinku, trzymajcie się i cześć!